Witam serdecznie na kolejnym gniocie, jako że poniedziałek, to dzisiaj trzeba poogarniać i kurom, i królikom w budkach, ale najważniejsze, że wszystkie kurczaczki przetrwały, o ile dobrze liczę, to jest ich 13. Ja nie wiem, jak taka mała kurka 13 jajek wysiedziała, a kto wie, może było więcej, tylko jakieś niezalężone. No i w końcu już trochę siły nabrała i chodzi po tym wybiegu z pisklakami, je prowadza, one sobie dziubią, bo wczoraj jak już tutaj była bezpieczna, zamknięta, to jak się położyła, to już tylko spała i spała, no ale musiała być trochę wyczerpana, a dzisiaj już chodzi, już grzebie, już zaglądała do budki, zobaczymy, czy się do niej przekona. Nie sądzę, bo wiadomo, ona jest nie taka jak trzeba, te wejście może rzeczywiście za małe, ale dzisiaj po południu muszę jechać do miasta i to powiatowego, także zajdę do paru sklepów, może coś znajdę, co by dało jej się tutaj zamontować w roli budki, bo chyba tak będzie najlepiej, żeby póki co była tutaj oddzielona, a nie kombinować w kurniku z jakimiś konstrukcjami. No poszukam czegoś po jakichś mrówkach, może coś znajdę, a jak nie, to może wieczorem to jakoś poprawię. No ta kastra plastikowa nie jest najlepszym rozwiązaniem, ale takim pierwszym, który mi przyszedł do głowy. Zawsze lepsze to niż nic, jakby wiało czy coś, to zawsze ma schronienie, znaczy mogłaby mieć, bo póki co to nie chcę tam wchodzić za bardzo, chociaż już pisklaki tam wlatywały, widziałem. Dobra, bierzemy się za robotę, tylko co, kurkom coś dam dobrego do jedzenia, bo mi się wszystkie tutaj kręcą koło mnie. No i gęsi przylatują, bo kamerę zobaczyły, muszą się trochę popisać, o. Swoje popisy robią. Dobra, lecę coś dobrego dam kurom, to nie będą tak za mną chodziły, nie będą mi przeszkadzały w tych porządkach. Po drodze zaszedłem zobaczyć, czy któraś nie siedzi w nowych gniazdach. I akurat teraz nie siedzi, ale widzę w środku ta słoma poprzegarniana, a tutaj jedno sztuczne, a dwa zwykłe. Czyli już jakaś kolejna kurka tutaj się przekonała. Dobra, na razie im tu nie grzebię. Zobaczymy po południu, jaki będzie efekt. Ale pomału się przekonują, a to dopiero tam drugi czy trzeci dzień to tutaj stoi. Dobra, lecę coś dam kurom, biorę się za porządki, bo dzisiaj czas goni. Kapustę pekińską mam dla kurek, wczoraj na targu kupiona, już się pomału tutaj zbiegają. Daję całą, nie siekam ani nic, tylko żebym na jakąś kurę nie rzucał. A po co ja będę rzucał? Położę im. Smacznego, częstujcie się. Daję całą, to na dłużej będą miały zajęcie, a ja lecę po taczkę i sprzątamy królikom najpierw. Jeszcze tylko trochę słomy jej tam nawrzucałem. Ona to już sobie ułoży po swojemu, jak będzie chciała, ale żeby nie musiała na gołej ziemi siedzieć, myślę, że na słomie będzie jej wygodniej. Tam zrobi jak uważa. Jej nie ma dużo. To jest tylko trochę, tylko taka, wiecie, jest niezbita. Ona sobie tam ubije, jak będzie chciała. Dobra, lecę po tą taczkę i sprzątam. I jak smakuje? Chyba smakuje, już nawet wiele nie zostało. O, maluchy nawet przyszły.
Trzeba tutaj jakoś je poprzenosić, no nie na wybieg. Niestety, tylko jedno do drugiego. Jak tam Łatka, nie budujesz gniazda? Nie, nic z tych rzeczy. Czarny, jak tam jesteś? Pusto masz już, widzę. Paszę wyjadłeś, ty to masz apetyt. Dobra, chodź Łatka, nie bój się. Cała klatka chodzi. Jednak chyba nie jest kotna. Muszę Edzia wpuścić, bo zaraz wyważy mi tą furtkę. No tak wali i wali. Nie, tu tak no. To się w drugą stronę otwiera. I biegiem, biegiem do Łatki. Edziu, uważaj jak biegasz, bo potrącisz jakąś kurkę w końcu. Dobra, sprzątamy. Góra sprzątnięta, wszystko wymienione. Czas na dół teraz. Króliki mają ogarnięte. Podoba się Łatka? Uzupełnione, tam świeże sianko, pasza. Zielonkę to potem dostaniecie, bo teraz lecę co kurnik ogarnąć na szybkości. I o, tyle mi się uzbierało. Zawsze trochę obornika jest. Z tej kapusty pekińskiej to już nawet ślad nie został. Wszystko wydziubały. Bym zapomniał, resztki brokułów mam. Czy raczej brokuła dla królików. Smacznego, częstuj się. No i teraz kurnik. Źle nie jest. Czas pod grzęd wybrać. Tutaj to całkiem nieźle. I tu wkoło tego poidła. Niestety z tego dużego poidła też te gęsi kaczki rozlewają wodę i tu się trochę takie błoto robi. Chyba po prostu nie będę im dawał do kurnika wody. No trudno. Co zrobić? A tak jak zawsze. Nie ciągnij za sobą perliczek, bo jeszcze z tobą do lasu pójdą. A one potem nie potrafią wrócić. Wracamy, wracamy, nie idziemy do lasu. Z powrotem. Za tą czarną kurką nie chodźcie. A ona jest niereformowalna. Idź też tam sobie, idź, idź. O. Trzeba cicho pracować, bo tu kolejna kurka chce się nieść. Sprzątnięte, taka mgiełka się unosi, to od sandezji, bo trochę przesypałem. No i dobra, dzisiaj nie białkuję ani nic, bo tydzień temu to robiłem. Kurka się chyba nie spłoszyła. Nie, siedzi tutaj. Śmiało. Jeszcze nie widziałem, żeby dwie naraz się tutaj niosły, ale to już dzisiaj już dwa jajka są, to będzie trzecie. Dobrze jest, to już takie dobre gniazdo się robi, bo tutaj w tych zewnętrznych gniazdach to ile my tutaj mamy? Tutaj mamy jedno tylko. Tutaj jeszcze siedzi. I tu mamy też tylko jedno, także część kurek się tam przeniosła. O, proszę bardzo, ta biała już tutaj prowadza pisklaki. Ale ich jest banda. Sobie dziubią pomału, zawsze w tej słomie coś tam sobie wynajdzie, ale przed chwilą tutaj pasze dziubały.
No w dzień to nie siedzą w tej budce, może mi się uda dzisiaj coś kupić. Jak nie, to wieczorem może poszerzę te wejście, żeby było trochę lepiej. No to jest rozwiązanie bardzo tymczasowe. Wątpię, żeby tam w Płońsku coś było takiego, ale może akurat znajdę, albo chociaż jakiś materiał na to. O, sąsiad wjeżdża ciągnikiem. To może reszty tych okien się pozbędę. Zawsze by było coś do przodu. Tylko kurzak wywiozę, żeby tak tutaj nie stał bez sensu. I co, zmieści się? Nie ma wyjścia. Edziu, nie wchodź tutaj. Perliczki! Mówiłem wam. Do środka, do środka. No, no. Czarna, nie prowadza ich na manowce. Leć tam sobie. Sąsiad blachę wziął. A okna mamy wieczorem ogarnąć, a tutaj wywalałem ten kurzak. Patrzcie, kto się tutaj wyleguje. Co się tak wylegujesz, zamiast w domu posiedzieć? W lesie to w lesie, co? Jaka zaspana. Pryłka. O, ziewa jak lew. Edziu, nie zaczepiaj, niech ona się wyśpi dobrze, bo w nocy musi myszy łapać. O proszę, kto tutaj się spotyka? Krzywulec i bocianek tutaj mają miejsce schadzek. Tak zaglądam, czy gdzieś tu się kury nie niosą, ale nie widzę. Niedawno wróciłem z miasta. Sąsiad zajechał, tylko jak przyjechałem, trochę okien dalej się wywiozło. Się nanosiłem. Ale już jest lepiej. No i teraz w sobotę albo w piątek już do końca się tu wyczyści, bo w poniedziałek zabierają gabaryty. Kufę też weźmie sąsiad, już tutaj będzie porządeczek. Byłem w mrówce, ale nic nie znalazłem. Taka mała buda dla psa była drewniana, nawet by mogła zdać egzamin, ale 500 zł taka malutka buda jak ta kastra. Zaraz ją wezmę, poszerzę te drzwiczki, zobaczymy, czy to coś da. Tu patrzcie, kto przyszedł. Perełka, co ty, jajka wysiadujesz? Teraz tak się zmrowiłaś? No, tylko jajek tam nie potucz. Ale dobrze, tutaj siedź, bo tutaj w to żywołapka tu leżała, to ze dwie myszy się tu złapały, albo i lepiej. Lecę, wytnę większe te wejście tutaj i zobaczymy, może się zmrowi.
Operacja się udała, tu jej nie będzie wiało. Wszystkie pisklaczki pod nią. Trochę słomy tam ma, jakby chciała. A tutaj o, Edzio pilnuje. Dobra. Można stąd wychodzić. Zaraz uzupełnię tutaj wodę, paszę dla pisklaków. Dla kurki trochę paszy. Będzie luks. Wszystko pouzupełniane, woda świeża. Pasza jeszcze jest dla kurki. Zboże taka mieszanka. No i powodzenia, nabieraj sił i odchowuj te maluchy. Dużo śpią jeszcze, ale to wiadomo. No one są jeszcze nieduże, ale mam nadzieję, że będą szybko rosły. Jak tam króliki? O, brokuła sobie zajadasz? No to dobrze. O, drzwi uchylone. To i tutaj mogą być jakieś jajka. Mogą, ale nie ma. Tutaj znalazłem jedno, jak słomę odwalałem. Tam z tyłu, ale z bóg gdzieś od dawien dawna musiał leżeć. Jeszcze szybciutko jajka zbiorę i będzie fajrant na dzisiaj. O, te kamery zobaczyły, już się popisują. Patrzcie, jakie kaskaderki. Mam nadzieję, że kaskaderki. Chyba że kaskaderzy, nie mam pojęcia. Ile gęsi, ile gęsiorów. I dzisiaj mamy 11 jajek. Wczoraj to chyba z 6 tylko było. No tak jest, dzień dnia nierówny. Najwięcej było 16, najmniej 5 przez ostatnie, tak powiedzmy, 2 tygodnie. No ale wiadomo, kury nie będą się niosły codziennie. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Ja się z wami żegnam. Słońce zachodzi, kurki się pomału schodzą, maluchy wszystkie z białą są, z tą białą czubatą. O tutaj poniedziałek, dzień sprzątania. Powinno się tu wysprzątać, ale to już chyba nie dzisiaj. Trzeba się podszykować jutro do roboty. Dobra, jej nie przeszkadzam. Lecę to pomontować, wpuścić internet. A my widzimy się, mam nadzieję, jutro. Teraz będzie gorzej, bo mam parę dniówek. To ciężko będzie coś nagrać, ale coś tam wieczorkiem powinno się udać. Nie przedłużam. Na razie, cześć.